If you have your Bibles, I'd like you to turn to the book of Revelation with me, please, chapter nine.
Jeżeli macie Biblię, chcę, byście odwrócili ze mną proszę na Księgę Objawienia dziewięć jeden.
Revelation chapter number nine
Objawienie dziewięć jeden.
and verse number one. Revelation chapter number nine and verse number one.
Objawienie dziewięć jeden.
And the fifth angel sounded, and I saw a star fall from heaven to the earth.
I zatrąbił piąty anioł i widziałem gwiazdę, która spadła z nieba na ziemię. I dano jej klucz od studni otchłani.
And to him was given the key of the bottomless pit. And he opened the bottomless pit, and there arose a smoke out of the pit, as the smoke of a great furnace.
I otwarła studnię otchłani, i wzbił się ze studni dym, jakby dym z wielkiego pieca.
And the sun and the air were darkened by reason of the smoke of the pit.
A słońce i powietrze zaćmiły się od dymu ze studni.
And there came out of the smoke locusts upon the earth, and upon them was given power.
A z tego dymu wyszły na ziemię szarańcze, którym dana została moc,
Unto them was given power, as the scorpions of the earth have power.
jaką jest moc skorpionów na ziemi. I powiedziano im, aby nie wyrządzały szkody trawie, ziemi ani żadnym ziołom, ani żadnemu drzewu,
And it was commanded them that they should not hurt the grass of the earth, neither any green thing, neither any tree, but only those men which have not the seal of God
a tylko ludziom, którzy nie mają pieczęci Bożej na czołach. I nakazano im, aby nie zabijały ich,
in their foreheads. And to them it was given that they should not kill them, but that they should be tormented five months.
lecz dręczyły przez pięć miesięcy.
And their torment was as the torment of a scorpion, when he striketh a man.
A ból przez nie wywołany był jak ból od ukłucia skorpiona, gdy ukuje człowieka.
And in those days shall men seek death, and shall not find it, and shall desire to die, and death shall flee from them.
A w owe dni będą ludzie szukać śmierci, lecz jej nie znajdą. I będą chcieli umrzeć, ale śmierć omijać ich będzie.
Father, bless this holy book now.
Ojcze, błogosław tę świętą księgę. Panie, prowadź mnie, niech będzie uwielbione Twoje imię.
God, give me unction. In thy name we pray.
Amen.
Amen. You can be seated.
Możecie usiąść. Chcę głosić tego poranka o otchłani piekła.
I want to preach a message this morning on the pit of hell. In the book of Revelation, chapter number nine, the Bible talks about, verse two, the bottomless pit.
W Księdze Objawienia, rozdziale dziewiątym, Biblia w wersecie drugim mówi o otchłani.
In other words, the place called hell, according to the scripture, is a bottomless pit.
Innymi słowy, miejsce zwane piekłem według Pisma jest otchłanią.
They have an angel over them.
Jest tam anioł, który w języku hebrajskim zwie się Abaddon.
In the Hebrew tongue is Abaddon. The Greek tongue hath his name Apollyon.
W języku greckim jego imię to Apolion.
We do know that, my friend, hell is in the heart of the earth.
Wiemy, mój przyjacielu, że piekło jest w sercu ziemi.
We do know from the Word of God that the Lord Jesus Christ preached more on hell than anyone else that ever walked upon the face of this earth.
Wiemy ze Słowa Bożego, że Pan Jezus głosił więcej o piekle niż ktokolwiek inny, który kiedykolwiek chodził po obliczu ziemi.
Therefore, he was warning us of a place not to go to.
Dlatego ostrzegał nas o miejscu, abyśmy tam nie szli.
In Luke chapter number sixteen, when the rich man lifted up his eyes in hell, he said, let me go and warn my five brethren, lest they come to this horrible place of torment.
W Łukasza rozdziale szesnastym, gdy bogacz otwiera swoje oczy w piekle, mówi: pozwól pójść ostrzec moich pięciu braci, aby nie poszli do tego okropnego miejsca męczarni.
The answer is quite revealing, for the Word of God says, Abraham answered and said, they have Moses and the prophets.
Odpowiedź jest dość jasna. Słowo Boże mówi, Abraham odpowiedział mu: jeżeli nie uwierzyli Mojżeszowi i prorokom, to nie uwierzą nawet, gdyby i umarły powrócił ze zmarłych.
If they will not believe Moses and the prophets, neither will they believe one, though he returned even from the dead? There are counterfeit spirits, counterfeit messages, counterfeit apparitions, all sorts of things that can happen in the spirit world that can lead you astray.
Są fałszywe duchy, fałszywe wieści, fałszywe objawienia, wszelkie tego rodzaju rzeczy, które mogą zajść w duchowym świecie, a które wprowadzą cię w błąd.
But the living word of the living God is illuminated by the Holy Ghost.
Ale żywe słowo żywego Boga jest oświecone przez Ducha Świętego.
Therefore, His word is absolutely sufficient to warn you about this horrible place called hell.
Tak więc jest absolutnie wystarczające, jako ostrzeżenie dla was o tym okropnym miejscu zwanym piekłem.
If you died right now, you'd find yourself probably in the greatest shock that you could ever imagine.
Jeżeli zmarłbyś teraz, prawdopodobnie znalazłbyś się w największym szoku, jaki nie tylko mógłbyś sobie jedynie wyobrazić.
For some of you do not believe there is a hell.
Dla tych z was, którzy nie wierzą, że jest piekło.
You've been told that when man dies, he dies like a dog, and there's nothing that lies beyond the grave.
Powiedziano wam, że gdy człowiek umiera, umiera jak pies. I nie ma nic, co leży ponad grobem.
Nothing could be further from the truth.
Nic nie może być dalszego od prawdy.
The Bible does not try to prove anything to you.
Biblia nie stara się niczego udowodnić.
It simply makes a statement and declares these things to be.
Czyni proste oświadczenie i deklarację o tych rzeczach.
I can look beyond the grave.
Mogę spojrzeć ponad grób.
If you die without the Lord Jesus Christ, you will lift up your eyes, falling in a pit.
Jeżeli umrzesz bez Jezusa Chrystusa, podniesiesz swoje oczy, upadając w otchłań.
You'll be falling headlong down, down, down into the pit of hell.
Będziesz spadać na kark w dół, niżej i niżej w piekielną otchłań.
It'll be the greatest shock that you ever had in your life because you do not believe that it exists.
Będzie to największy szok, w jakikolwiek miałeś w swoim życiu, ponieważ nie wierzyłeś, że ono istnieje, ale nie będziesz zdolny wyprzeć się rzeczywistości miejsca, do którego wkroczyłeś.
But you will not be able to deny the reality of the place that you have entered into. You have entered into hell.
Wkroczyłeś do piekła.
There is a place that is so horrible that the human mind cannot conceive it.
Jest miejsce, które jest tak okropne, że ludzki umysł nie może go pojąć.
But it was not conceived of the human mind.
Ale nie było to pojmowane przez ludzki umysł.
It was originated of the word of the living God.
Pochodzi to ze słowa żywego Boga.
It was made for the devil and his angels.
Zostało ono stworzone dla diabła i jego aniołów.
And you will be in for a surprise, for you will lift up your eyes in hell.
I ty będziesz w nim w zaskoczeniu, gdy wzniesiesz swój wzrok w piekle.
This preacher's trying to warn you this morning what lies beyond the grave, and it'll be a day of shock like you've never known in your life.
Ten kaznodzieja próbuje was dziś ostrzec tego poranka o tym, co jest ponad grobem. A będzie to dzień szoku, jakiego nigdy jeszcze nie znałeś w swoim życiu.
It'll be hard for you to take it in.
Będzie trudne, by to znieść.
You'll probably believe that it's all a dream, that somewhere along the line that you're gonna wake up and it'll all be over with.
Prawdopodobnie będziesz myślał, że to wszystko to sen, że za jakiś czas obudzisz się i to wszystko zostanie zakończone.
But you'll find yourself continuing to fall into hell.
Ale wciąż będziesz widział siebie, jak spadasz dalej w piekle.
Deeper and deeper and deeper you'll go into the pit of the condemned.
Niżej i niżej i niżej. Idąc dalej w otchłań potępienia.
The Bible calls it the bottomless pit, and into hell you'll go.
Biblia nazywa to bezdenną otchłanią, miejsce, do którego idziesz. To rzeczywiste miejsce, nie możesz zaprzeczyć jego istnieniu, bo w nim jesteś.
It is a place of reality. You cannot deny its existence because you're there. You would want to tell folks on this earth where you are, especially those that you care for and that you love.
Chciałeś powiedzieć o tym ludziom na ziemi, na której byłeś, szczególnie tym, na których ci zależy i których kochasz.
You'd want them to understand that you're in hell, that all that they believe about hell is a lie, that their, that their liberal religion has lied to them, their preachers have lied to them, their science has lied to them, that they believed a lie all of their life because you're in hell and you want them to know about it, but you can't tell them because they have the living word of the living God.
Chciałbyś, by zrozumieli, że jesteś w piekle. Że to wszystko, w co oni wierzyli o piekle, jest żywe, że ich liberalna religia okłamywała ich, ich kaznodzieje okłamali ich, ich naukowcy okłamali ich, że wierzą kłamstwu w ich życiu, ponieważ ty jesteś w piekle i chcesz, by wiedzieli o tym, ale nie możesz im powiedzieć, ponieważ mają żywe słowo żywego Boga.
And into hell you go.
A ty jesteś upadły w piekle.
Hell is populated by demons.
Piekło jest wypełnione przez demony, jest zaludnione przez upadłe istoty, zaludnione przez ludzi, dziesiątki tysięcy, a nawet miliony.
It's populated by fallen angels. It's populated by people by the tens of thousands, yea, even And you continue to fall.
A ty wciąż spadasz dalej.
You won't be alone.
Nie będziesz sam, będzie wiele wokoło ciebie.
There'll be many around you, but there's no comfort from all those about you because you're in hell.
Ale nie ma dla ciebie żadnego pocieszenia, ponieważ jesteś w piekle.
Hell is a place of torment.
Piekło jest miejscem męki, jest miejscem smutku, to miejsce cierpienia, to koniec życia odrzucającego Chrystusa,
It's a place of sorrow. It's a place of suffering. It's the end of a Christ-rejecting life. It's waiting for every last human being on this earth if Christ has not born them into the family of God.
oczekujący na każdą ludzką istotę na tej ziemi, jeżeli Bóg nie narodzi ich na nowo w swojej Bożej rodzinie.
It's a place of horror.
To miejsce horroru. Abraham powiedział, pamiętaj, synu.
Abraham said, son, remember. And my friend, you will remember.
I ty pamiętaj, mój przyjacielu.
You'll remember this message that you're hearing right now.
Zapamiętaj tę wiadomość, którą teraz słyszysz.
You'll remember the messages that you heard in any other church, any other preacher, a faithful man of God that tried to warn you about hell.
Zapamiętaj wiadomość, którą słyszysz w innym kościele. Każdego głosiciela wierności Bożej, który stara się ostrzec cię o piekle.
You'll never forget that message.
Nigdy nie zapomnij o tej wiadomości. Twoja pamięć będzie oczyszczona jak nigdy dotąd, ponieważ będzie to rzecz, która będzie cię nawiedzać przez wieczność.
Your memory will be as clear then as it has ever been, for it'll be the thing that haunts you throughout eternity, and that is the life that you lived on this earth.
Całe życie, którym żyłeś na ziemi.
And you continue to fall.
I wciąż spadasz.
That memory will eat at your soul.
Pamięć o tym będzie pożerać twoją duszę, pożerać twoje serce, będzie pożerać twoją całą istotę, będzie ci przypominać znowu i znowu i znowu ponownie o możliwości, którą miałeś, aby być narodzonym na nowo.
It'll eat at your heart. It'll eat at your very being. It'll remind you over and over and over again of the opportunities that you had to be born again, and you refused them, rejected them.
I odmówiłeś, odrzuciłeś to.
You had plenty of time, you say.
Miałeś mnóstwo czasu, powiadasz. Ja będę żył wiecznie, czuję się, jakbym był tu wiecznie.
I'm gonna live forever. I feel like I'll be here forever. And that's the average person, but you won't live forever.
Przeciętna osoba, ale ty nie chcesz żyć wiecznie? To przeznaczenie oczekujące każdego z nas.
There is a destiny waiting every last one of us.
Oto drzwi, przez które przechodzimy.
There's a door we go through.
Będzie czas, w którym twój oddech będzie twoim ostatnim.
There is a time you breathe your last. There comes a time when your heart beats its last.
Nadejdzie czas, w którym twoje serce zabije po raz ostatni.
That is a reality that you've got to deal with.
To rzeczywistość, z którą musisz się obejść. I gdy opuścisz ten świat, gdzie pójdziesz, przyjacielu?
And when you leave this world, where, dear friend, are you going?
Jezus Chrystus powiedział, nie bójcie się tego, który może zniszczyć ciało.
The Lord Jesus Christ said, don't fear him that can destroy the body.
Ale ostrzegam was, abyście się bali tego, który nie tylko może zniszczyć ciało, ale posłać do piekła.
He said, yea, I forewarn you, whom ye shall fear. Fear him that hath power not only to destroy the body, but to cast you into hell.
I to, mój przyjacielu, jest w rękach żywego Boga.
And that, my friend, is in the hands of the living God. The Bible said it's a terrible thing.
Biblia mówi, że to przerażająca rzecz.
It's a fearful thing to fall into the hands of the living God.
Porażająca rzecz, żeby wpaść w ręce żywego Boga.
And that's exactly where you fall when you leave this world without the Lord.
I to jest dokładnie tam, gdzie wpadniesz, żyjąc na tym świecie bez Pana.
The Bible says that our God is a consuming fire.
Biblia mówi, że nasz Bóg jest ogniem trawiącym.
It is the fire of holiness that consumes in hell fire.
Jest to ogień świętości, który trawi w piekielnym ogniu.
It burns nothing to burn it up.
To nie potrzebuje niczego, by płonąć.
It doesn't need anything to burn as we understand.
Nie potrzebuje niczego, by płonąć w naszym zrozumieniu.
It is that burning flame that consumes and consumes and consumes and burns and burns and burns forever.
Jest to płomień płonący, trawiący i pochłaniający. Płonący i płonący wiecznie. A krzyki podnoszą się w piekle.
The screams that rise up from hell, the Bible said, is weeping and wailing and gnashing of teeth.
Biblia mówi, że jest tam płacz i zawodzenie i miażdżenie zębów.
You think you won't, but you will.
Myślisz, że nie. Myślisz, że nie, ale będziesz.
The time will come when you'll wail and weep and gnash your teeth.
Nadejdzie czas, gdy będziesz płakał, zgrzytając swoimi zębami.
Don't let that happen to you.
Nie dopuść do tego, by to się stało.
You can stop it now.
Możesz zatrzymać to teraz.
You can do something about it this very moment.
Możesz zrobić z tym coś w tym momencie.
For the Lord Jesus Christ suffered your hell at Calvary to keep you out of there.
Ponieważ Pan Jezus Chrystus cierpiał twoje piekło na Kalwarii, by wyrwać cię z piekła.
And that that I just said to you will ring through your soul throughout eternity if you go to hell.
I to, co ja właśnie ci powiedziałem, przejdzie przez twoją duszę do wieczności, jeżeli pójdziesz do piekła.
The Bible said weeping and wailing and gnashing of teeth, and you continue to fall deeper and deeper and deeper you go into the bottomless pit.
Biblia mówi, płacz i zawodzenie i zgrzytanie zębami. A ty wciąż spadasz, głębiej i głębiej i spadając głębiej i głębiej do bezdennej otchłani.
The horrors rise up beside you.
Wznoszą się nad tobą okropności, dźwięk i krzyk i woń w ogniu.
The sound and the screams and the smell and the fire all encompasses you because you're dropping down into the Land of the condemned.
Wszystko cię obejmuje, ponieważ spadasz w dół potępienia.
They that enter in have no hope.
Ci, którzy tam weszli, nie mają nadziei. Nie ma żadnej nadziei w piekle.
There is no hope in hell. There are no children in hell.
Nie ma dzieci w piekle, nie ma pokoju w piekle.
There is no peace in hell. There, my friend, is no mercy in hell.
Nie ma, mój przyjacielu, żadnej litości w piekle.
There, my friend, is no grace in hell.
Nie ma w piekle żadnej łaski, mój przyjacielu.
But hell is a place of torment and damnation.
Ale piekło jest miejscem męki i potępienia.
Oh, I didn't write the Bible.
Nie napisałem Biblii, nie miałem z tym nic wspólnego.
I didn't say a word about it. God didn't consult with me.
Bóg nie porozumiał się z tym ze mną. Ta księga została napisana, zanim w ogóle zostałem poczęty.
This book was written before I was ever conceived, and hellfire was there before I ever came into this world.
I ogień piekielny był tam, zanim w ogóle pojawiłem się na tym świecie.
The Bible said hell was not made for man.
Biblia mówi, że piekło nie zostało uczynione dla człowieka, zostało uczynione dla diabła i jego aniołów.
It was made for the devil and his angels. And you continue to fall deeper and deeper and deeper into condemnation.
I ty wciąż dalej spadasz, głębiej i głębiej i głębiej, w potępienie. Potępienie jest procesem od momentu, w którym narodziłeś się na tym świecie, aż do czasu, gdy wydasz ostatni oddech idąc drogą.
Condemnation is a process from the moment that you're born in this world till you take your last breath. You're going down a path. Either that path leads to Christ or that path leads to hell.
I albo ta droga prowadzi do Chrystusa, albo ta ścieżka prowadzi do piekła. I nadejdzie dzień, gdy życie się zakończy.
And the day will come when life ends, and you'll find out one way or the other where you're going.
I zdasz sobie sprawę, że jest ta albo inna droga. I jestem tak wdzięczny, że dziś Bóg przelał krew Jezusa Chrystusa, Syna Bożego,
I am so thankful to God today for the blood of Jesus Christ, God's Son, that cleanses from all sin.
że oczyściła mnie ze wszystkich grzechów.
For I know whom I have believed.
I wiem, komu uwierzyłem.
I know that I'll not go to hell.
I wiem, że nie idę do piekła.
Thank God for that today.
Dziękuję dziś za to Bogu.
But do you know that?
Ale czy ty to wiesz?
Do you know that?
Czy ty wiesz? Czy ty wiesz?
Do you know that? You say, I don't know what lies beyond the grave.
Mówisz, nie wiem, co jest poza grobem.
Then you're a fool to play Russian roulette with your soul.
Więc jesteś głupcem, grającym w rosyjską ruletkę ze swoją duszą.
For I guarantee you one thing, you're going to die.
Gwarantuję ci jedną rzecz. Umrzesz i co czeka cię za tym grobem, przyjacielu?
And what awaits you beyond the grave, friend, is horror without imagination.
To horror bez możliwości wyobrażenia.
The Bible calls it a bottomless pit, and you continue to fall.
Biblia nazywa to bezdennym piekłem, a ty wciąż spadasz.
Down you go, deeper and deeper into the clutches of condemnation, into the clutches of despair, when your own heart and your soul one day will remember and come to the realization that you'll never have a place to go to.
Niżej, niżej i niżej w szpony potępienia. W szpony rozpaczy. Gdy twoje własne serce i dusza będą pamiętać i dojdą do uświadomienia sobie, że nigdy nie będziesz miał miejsca, do którego mógłbyś pójść.
You'll never get out of there.
Nigdy stamtąd nie wyjdziesz.
You're condemned in hellfire and damnation forever.
Jesteś potępiony w ogniu piekielnym na zawsze.
You're in a land of sorrow, a land of condemnation.
Jesteś na ziemi smutku, w ziemi potępienia.
Think about what I'm saying to you.
Pomyśl o tym, co do ciebie mówię. To jest rzeczywistość tego, gdzie pójdziesz, żyjąc w tym świecie.
There's a reality of where you're going when you leave this world. Either you're going to the Lord God and you're going into the land that is fairer than day, and by faith you can see it afar, or you're going to hellfire, you're going to the pit, you're going to the land of the damned, you're going where there's no hope, you're going to condemnation, you're going to hell.
Albo pójdziesz do Pana Boga i wejdziesz do ziemi jaśniejącej niż dzień i przez wiarę możemy widzieć ją z daleka. Lub pójdziesz w ogień piekielny, pójdziesz w czeluść, pójdziesz do ziemi potępionych, pójdziesz tam, gdzie nie ma żadnej nadziei. Idziesz do potępienia, idziesz do piekła.
And so, my friend, when that day comes, you'll scream, you'll beg.
Więc, mój przyjacielu, gdy ten dzień nadejdzie, twój krzyk, twoje błaganie wznoszące się w piekle, lepiej uwierz, jest płacz w piekle.
There's praying in hell, you better believe it. There's crying in hell. Every imagination of a human mind, all the emotions that make us what we are, rise up out of hell.
Każde wyobrażenie ludzkiego umysłu, wszystkie emocje, które czynią nas tym, kim jesteśmy, wznoszą się w piekle.
But there's no one down to help, and no one there cares.
Ale nie ma nikogo, kto mógłby pomóc i nikogo, kogo by to obchodziło.
One next to you screaming, this one's screaming, you're screaming, and you're in hell.
Jeden widzi cię, jak krzyczysz, drugi krzyczy, ty krzyczysz i jesteś w piekle.
You say, preacher, why would such a thing happen to a human being?
Powiesz, głosicielu, czemu coś takiego dzieje się ludziom?
It's when you reject the Lord Jesus Christ, you refuse the sacrifice that was made for you.
Jest tak, gdy odrzucisz Pana Jezusa Chrystusa, odrzucisz ofiarę, która została za ciebie uczyniona. Gdzie na Kalwarii Bóg, który umiłował Syna Bożego, wziął twoje piekło na siebie na drzewie.
Right there at Calvary, God the Son of God took your hell into his body on the tree, and we deny him and we reject him every single day of our lives.
I my zaprzeczamy mu i odrzucamy Go każdego pojedynczego dnia naszego życia.
And by doing so, write our own death Warrant.
I przez to piszemy swoją własną gwarancję śmierci.
Thanks be unto God for his unspeakable gift.
Dziękuję Bogu za to, że Jego niewypowiedziany dar, wszystko, czego Bóg od ciebie wymaga, w tym momencie tego ranka, to Pan Jezus Chrystus, który jest miłosierny dla mnie, jako grzesznika.
All that God requires of you at this moment is, Lord Jesus, be merciful to me, a sinner. Why wouldn't you get up out of your seat?
Dlaczego nie wstaniesz ze swojego krzesła? Czemu nie padniesz na swoje kolana?
Why wouldn't you get on your knees? Why wouldn't you cry out to him for mercy?
Dlaczego nie będziesz błagać Go o litość?
You say, hell's a horrible torment.
Mówisz, piekło jest okropnym dręczeniem.
Yes, but the way of salvation is the free gift of God.
Tak, ale drogą zbawienia jest darmowy dar Boży.
And you can accept that or reject that, and that's the choice you make.
I możesz zaakceptować to lub odrzucić. To jest wybór, który podejmujesz, a ty wciąż spadasz.
And you're still falling. The rich man started falling two thousand years ago.
Bogacz zaczął spadać dwa tysiące lat temu. On wciąż spada w tą bezdenną otchłań.
He's still falling. The bottomless pit will seal one day, and then a voice will rise from that pit.
Pewnego dnia powstanie głos z otchłani i będzie on słyszalny przed wielkim białym tronem sądu.
That voice will be heard at the great white throne judgment. The day will come when hell itself is opened up.
Nadejdzie dzień, gdy samo piekło zostanie otwarte.
The Bible said when that white throne is set, it'll be a day like earth and heaven have never known.
Biblia mówi, że przed białym tronem będzie to dzień, jakiego niebo i ziemia nigdy nie znały.
For the Bible says when that great white throne sits, that heaven and earth flee away from the face of that Holy One that sits upon the throne.
Gdyż Biblia mówi, że gdy zasiądzie nad wielkim białym tronem, niebo i ziemia pierzchną przed obliczem świętego, który siedzi na tronie.
And hell will be brought up from its dregs.
I piekło zostanie wydane ze swych odmętów.
Hell will be raised up from its very foundation.
Piekło wraz ze swoim samym fundamentem.
Hell will rise to the top of the pit and be brought out into the presence of the great white throne judgment of God.
I zostanie przyniesione przed oblicze wielkiego białego tronu sądu Bożego.
There you stand with the smoke and the torment and the condemnation all over your being.
Tam staniesz z dymem udręki i potępienia nad tobą.
It'll be a reality that you wish a thousand times you could just cease to exist.
Poniesiesz rzeczywistość, której pragnąłeś tysiące razy. Mógłbyś po prostu przestać istnieć, ale zostajesz zabrany przed wielki biały tron sądu
But you've got to be brought before the great white throne judgment of Almighty God.
Wszechmocnego Boga.
And when he looks at you, the book is opened.
I gdy On patrzy na ciebie, zostaje otwarta księga. I gdy zostaje ona otwarta,
And when the book is opened, he searches for your name.
szuka twojego imienia.
And when your name is not found, you're cast alive into the lake of fire and brimstone.
I jeżeli twoje imię nie jest odnalezione, zostajesz rzucony żywcem do jeziora ognia i siarki.
Hell itself, as horrible as it is, is headed for the lake of fire and brimstone.
Samo piekło, okropne samo w sobie, jest wrzucone do jeziora ognia i siarki.
That means you will be cast kicking and screaming and begging into the lake of fire and brimstone.
To znaczy, że ty zostaniesz posłany klęcząc, krzycząc i błagając w jezioro ognia i siarki.
And when you sink into that lake, it is your eternal abode.
I gdy zostaniesz wrzucony do tego jeziora, to twoje wieczne mieszkanie.
The Bible said, where their worm dieth not and the fire is not quenched.
Biblia mówi, gdzie robak ich nie umiera, a ogień nie gaśnie. To mówi, że dym ich udręki wznosi się na wieki wieków w jeziorze ognia i siarki.
It says that the smoke of their torment ascendeth up forever and ever into the lake of fire and brimstone. And then from the minds of all that ever knew you, all that ever loved you, God will wipe your very memory from their mind.
I wtedy spośród umysłów każdego, kto cię znał i każdego, kto cię kochał, Bóg wymarze z nich pamięć o tobie.
For those in heaven will not have to sorrow over you.
Ci, którzy są w niebie, nie będą mieli smutku, by cierpieć nad tobą.
It'll be, it'll be as though you never existed.
Będziesz dla nich tak, jakbyś nigdy nie istniał.
And the Bible says the memory of the wicked shall rot.
I Biblia mówi, że pamięć niegodziwych zginie.
And you'll be done for.
I będziesz skończony.
All because of one simple thing that you could do this morning.
Wszystko z powodu jednej prostej rzeczy, którą możesz zrobić tego poranka.
You could come down here and lay your hand on that Holy Bible and say, Lord Jesus, I don't want to go to hell.
Możesz przyjść tutaj i położyć swoją rękę na tej świętej Biblii i powiedzieć Panu Jezusowi: nie chcę iść do piekła. Nie chcę iść do piekła.
I don't want to go to hell. Lord Jesus, keep me out of hell.
Panie Jezu, uratuj mnie od piekła.
And you've come to the right one.
I przychodzisz do sprawiedliwych. Dlatego On poszedł na krzyż,
That's why he went to the cross, to keep you out of hell.
aby uratować cię od piekła.
How many more times do you have to be warned?
Jak wiele razy musisz być ostrzeżony?
How many more opportunities are you going to be given?
Jak wiele możliwości masz jeszcze otrzymać?
How many more services are you going to sit through and harden your heart and stubborn your, stiffen, stiffen your neck to the truth of the Word of God?
Jak wiele więcej służb przesiedzisz, zatwardzając swoje serce w upartości, usztywniając swój kark wobec prawdy Słowa Bożego?
It's not this preacher that judges you.
To nie ten kaznodzieja cię osądza.
I am not capable or qualified.
Nie jestem zdolny ani upoważniony.
I don't have the right to.
Nie mam do tego prawa. Ale to ta księga, która już cię osądziła.
But it is this book that already has judged you. Won't you come out now?
Czy nie chcesz wyjść teraz?
Come down here somewhere.
Podejdź tutaj, synu.
Get down on your knees and say, Lord Jesus, there's a lot of things I don't understand, but I don't want to go to hell.
Padnijcie na kolana i powiedzcie: Panie Jezu, jest wiele rzeczy, których nie rozumiem, ale nie chcę iść do piekła. Jeżeli przyjdziecie do Niego ze szczerym sercem, szczerym pragnieniem, by nie pójść do czeluści, zatrzymacie to.
If you'd come to him with an honest heart, a sincere desire to not go to the pit, he'll stop it.
I On da wam łaskę w waszych sercach, aby zbawić waszą duszę.
And he'll start whatever grace needs to be done in your heart to save your soul. Father, in Jesus' name, I preached what you put on my heart, Lord.
Ojcze, w imieniu Jezusa głoszę do Ciebie z mojego serca, Panie. Szatan walczył ze mną, wiesz o tym.
Satan fought me, and you knew he would.
I Panie, daję to, co Ty mi dałeś, i teraz użyj tego w imieniu Jezusa.
But God, I gave him what you put, what you gave me. And now in Jesus' name, use it. Save some soul in this house for Jesus' sake.
Zbaw duszę tych w domach ze względu na Jezusa.
Save that soul, Lord, that may be nearest hell.
Zbaw ich duszę, Panie, od piekła.
In Jesus' name we pray.
Modlimy się w imieniu Jezusa. Z powodu Jego o to proszę.
For his sake I ask it.
Amen.
Amen.